Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Oto aktualności magiczne, a zarazem alchemiczne klucze i wskazówki, które mam szczęście, mam prawo i mam możliwość przekazać Wam w tym najbardziej aktywnym czasie świata. W punkcie kulminacyjnym największej zmiany, w której to jako gatunek uczestniczymy. Oto życie przebudowuje się ku boskości. Przebudza się nasze D N A, przypominamy sobie nie tylko umysłem, ale wewnętrzną strukturą, że mamy w sobie boskie sterowniki, które oto aktywowane słońcem, aktywowane wszystkim, co otrzymujemy od ziemi, dają nam możliwość odnowić się w trakcie życia. Dosłownie odrodzić. Tak oto zwycięstwo boskości ponad śmiercią. Zwycięstwo życia ponad śmiercią i zwycięstwo dobra ponad złem. Wszystko, po co chcieliśmy tu przyjść, po co chcieliśmy wcielić się w życie ziemskie na ziemi, dzieje się teraz. Jeśli twoja dusza pragnie sprawiedliwości, zobaczysz tę sprawiedliwość, a nawet i więcej. Będziesz jej przyczyną. Być może to właśnie ty przyniesiesz tę sprawiedliwość światu. To samo dotyczy każdego priorytetu. W tej chwili zmiana przybiera swój ostateczny kształt. Jesteśmy w zestrojeniu z przeznaczeniem. Wszystko, co dzieje się ku nam, wspomaga i unosi ku temu, gdzie powinniśmy być i co wedle boskiego planu, planu boskiej iskry sobie powinniśmy robić. I tak oto robimy. Jesteśmy w przeznaczeniu. Niedługo lub już teraz dowiesz się, dlaczego wszystko to, co było i co jest, było i jest genialne, doskonałe, właśnie takie, jakie ma być. Niezależnie od tego, czy rozpoznawałeś swoją ścieżkę jako przyjemną, czy wręcz przeciwnie, tak oto rozpoznasz sens tego. Życie dotychczasowe ukształtowało cię do tego, byś faktycznie okazał się tym, który dokonałeś. Byś faktycznie wcielił w życie to, co postanowiłeś. Wszystko to, co masz w swoich zbiorach jako swoje doświadczenia, wspomnienia i przemyślenia, wszystko to cię stanowi. Zbudowałeś siebie uczciwie ze świata swoimi wyborami, zarówno w energii, jak i w materii. I tak właśnie zbudowany przez samego siebie wchodzisz w swój własny plan. W to, co zaplanowane dla ciebie twoją boskością, co najbardziej twoje w tym świecie.
Oto wszystko, co dzieje się na ziemi i wszystko, co dzieje się na niebie, jest oczywiście w perfekcyjnej harmonii. A najważniejszy tranzyt, na którym teraz warto się skupić, to Jowisz, który przeszedł do znaku Bliźniąt ze znaku Byka. A więc po czasie stabilności, a nawet dla niektórych przyjemnej stagnacji, przyszedł czas na najbardziej innowacyjne rozwiązania, na komunikację, na to, żeby uwolnić się w piśmie, w mowie, we wszelkim słowie. Jeśli jest coś, co skrywasz, co chowasz, co potrzebujesz odjąć z siebie jako ciężar, bądź dać jako naukę światu, co w jakiś sposób chcesz dać w słowie, w swoim wyznaniu, po prostu zrób to. Wolność słowa, a więc uwolnij słowo. Ten święty czas się rozpoczął i trwać będzie nawet i dłużej niż rok. To wspaniały czas. Wszystko przejednoczy się raz jeszcze. To, co prawdziwe, zostanie jak najbardziej ujawnione, wyłonione i podkreślone, otoczone honorem i rozpoznaniem. To, co fałszywe, również rozpoznane, ale obśmiane, pokazane jako nauka, jak nie wolno robić. Tak oto nowy świat dzieje się na naszych oczach. Wszystko to, co przeżyliśmy, upoważnia nas do pewnych zachowań. Daje nam obecność w pewnych zakresach życia, które uwielbiamy, bądź wręcz przeciwnie. Ale ta obecność daje nam wszelką możliwość działania. I spójrz na siebie jako na mistrza ceremonii, który tym działaniem wprowadzasz zmianę. Oto czas genialnych, ale i bardzo wyjątkowych, magicznych momentów. Wymaga to od ciebie elastyczności, akceptacji siebie, swojego poczucia siebie, odkrywania na nowo, a nie przez pryzmat założeń. Wymaga to od ciebie świeżości podejścia w każdej dziedzinie. Oto czas miłości, powiem wprost. Po to jestem, by mówić wprost, jeżeli wprost widać. I ten czas wyjaśni ci, po co i dlaczego i w jakim celu jesteś na ziemi. Co możesz sobą najwyższego i najważniejszego stworzyć. Wszystkie wcześniejsze blokady, które wynikały z cudzych słów, nieporozumień, a nawet i z kłamstwa przeciwko tobie, wszystko to zostanie objawione, a nawet więcej, ukarane. Nastąpi balans. Nastąpi to, na co czekałeś i być może modliłeś się o to, być może były o tym twoje afirmacje lub kierunki, a być może chciałeś to pominąć. Lecz niezależnie od pojęcia i podejścia, stanie się to.
Jeśli na twojej drodze nastąpiła jakaś nieprawda, twoja droga zostanie z tej nieprawdy oczyszczona. Tak oto cały świat wchodzi w fazę przemiany i uczenia się, co takiego ma prawo przebywać w przyszłości, a co z tej przyszłości wyrzucone już teraz. Ta faza świata, uruchomiona bezpośrednio zachowaniem Słońca i planet, wpisana we wszelkie wydarzenie zanim nastąpiło, przyniesie najbardziej upragnioną zmianę. To, co w energii i w materii, wpisane w odwieczne pragnienia, jawi się jako przyszłość wszystkich czasów, a w prostszym słowie raj na ziemi. Oto to, jak chcemy żyć i w jaki sposób pragniemy realizować świat, staje się rzeczywistością. Wszystkie poprzednie formy świata, uknute, ażeby człowiek był zarządzany, zamiast żyć własną kreacją, wszystko to upada, przestaje być potrzebne. Wszystko, co dzieje się w twoim życiu, dzieje się również wszędzie tam, gdzie sięgasz. Wszędzie, gdzie jesteś. W czasie i w przestrzeni, w energii i w materii. Jesteś jak czakram ze swoim własnym imieniem i nazwiskiem, ze swoim własnym głosem. Jesteś sobą siebie, który to rozdajesz fraktalny wpływ boski i każdy impuls, który przez ciebie przepływa, płynie w każdy atom ciebie, w każdą molekułę twojej obecności. I w ten sposób już wiesz, że nie potrzeba wielu takich jak ty, a wystarczy kilku nas, dosłownie, by świat przemienił się w ułamku sekundy. Pamiętaj o tym, że wszystko, co tworzysz w magii, ma wymiar wieczny, a więc niezależnie od tego, co stanie się, to z całą pewnością ma miejsce w przyszłości. Raz stworzone, zaproszone, zaimpulsowane w ziemskim życiu, po prostu jest. Ma czas, ma miejsce, nigdy nie przemija. Jest dokładnie w takiej jakości, w jakiej zostało stworzone. To tak, jakby każde twoje działanie było osobnym, nowym boskim kwiatem.
lub też nowym boskim stworzeniem. Każdy rytuał i każda magia to nowe życie. Nowe, unikatowe połączenie czyniących, nowy, unikatowy ołtarz, bo właśnie w tym czasie, w swoich przestrzeniach, czyniący postanowili zjednoczyć się, by coś powstało. Bo to najważniejsze, co może się dziać. Twoje życie w sposób, w jaki tego chcesz. Magia daje ci ochronę, a nie tylko poczucie bezpieczeństwa. Daje ci dom w pewności, że to, co najważniejsze, jest chronione, że to, co ważne dla ciebie, priorytetowe, jest otoczone boską mocą. Pamiętaj o tym, że wszystkie niebezpieczeństwa świata boją się boskiej mocy. A oto czas, kiedy boskość się przebudza. Jowisz w znaku bliźniąt oznacza również komunikację wewnętrzną, a więc intuicję. Oznacza przebudzenie każdego zmysłu, który jeszcze śpi, bądź który zasnął z jakichś tam powodów. Oznacza to całkowite na nowo odkrywanie i przy pomocy swojej dzisiejszej, bieżącej, najbardziej połączonej ze światem formy, odnajdywanie nowych form świata. Oto jesteśmy odkrywcami i wynalazcami życia, twórcami, artystami. Każdym swoim słowem tworzymy. Ten czas przyniesie wolność, przyniesie możliwość, by skupić się na talentach. Oczywiście przyniesie radość i nowe formy tworzenia energii sobą. Jeżeli wcześniej dolegało Ci zmęczenie bądź brak regeneracji w jakiejś dziedzinie, tak oto poznasz, którędy właśnie Ty regenerujesz siebie, swoje życie i wszystko, co dla Ciebie ważne. To będzie nowe. Oto z nowych rzeczy rozpoznasz również odwieczne wartości, lecz dla Twojego rozpoznania będą one nowe. Dowiesz się, dlaczego ludzie magii kolekcjonują blaski i wcale nie jest mowa tu o biżuterii, ani nawet o brokacie. Dowiesz się, dlaczego warto przypominać sobie również blaski swojego życia, najlepsze momenty. Dlaczego warto tworzyć własną kompilację Ludzie są niesamowici ze swoim udziałem. Być może tworzysz coś w tej sekwencji świata, co dodaje harmonię, co wprowadza radość, co daje mistrzostwo w jakikolwiek ze sposobów.
Zobacz swoją wartość, którą wprowadzasz. Niezależnie od tego, czy ludzie umieją to przeliczać na pieniądze, czy też nie, z całą pewnością jest coś, co robisz najlepiej. Odkryj to. Pracuj tym. Pamiętaj o tym, że gdy spędzasz czas w swoich najlepszościach, bądź gdy po prostu dążysz do mistrzostwa, tak oto unosisz świat. Skok kwantowy dzieje się dzięki takim osobistym, bezpośrednim unoszeniom. Wiele osób znajduje to w dziedzinach, w których inni nawet nie szukają uznania. Czy to ogród, czy granie w gry, czy coś, co zwyczajnie kojarzy się z konkurencją bądź przyjemnością. Tymczasem to nie jest o tym. To jest o tym, czy dusza umie spędzać czas w substancji dążenia do sukcesu, czy też nie. Cały dotychczasowy czas życia, który mamy i znamy, był jak trening, jak wielkie przygotowanie do olimpiady, co do której zapomniano nam powiedzieć, co na niej będzie. Z całą pewnością jesteśmy na niej my. I jak się okazuje, nie chodzi tu o żadne dziedziny. Nie ma nawet innych, którzy mogliby z nami konkurować. Chodzi o bycie najlepszym sobą siebie. Po wszystkich wersjach, które stworzyliśmy, znamy, które było nam dane osiągnąć, bądź w które się stoczyliśmy, czas zjednoczyć siebie we wszystkość siebie i z taką mocą wejść w nowy czas, jednocześnie decydując, co jest naszą aktywną, bieżącą mocą, co angażujemy w przyszłość, a co zostaje w przeszłości. Tak oto świat zmienia się na naszych oczach i dzięki nam, a właściwie dzięki temu, co te oczy zobaczą, gdy widzą do wewnątrz, gdy tworzą wizję. Z twojej percepcji bezpośrednio wynika to, jakim życiem będziesz żyć. Jeśli potrafisz wyobrażać sobie tylko czarne scenariusze i horrory, no to wszystkie prognozy dla ciebie mniej więcej smakują tędy. Jeżeli natomiast potrafisz życzyć sobie powodzenia i nawet bez pomysłu, a ze szczerą otwartością serca rzucić życiu najpiękniejsze z wyzwań, a więc otworzyć się na to, by przekonać się, co to znaczy najlepszość życia w twoim przypadku, tak oto doznasz. A to czas, by przyjąć postawę otwartą, by wiedzieć, że zawołałeś coś tak samo, jak zamówiłeś pizzę. I tak oto, gdy nadchodzi, przybywa, gdy jest u twoich drzwi, warto je otworzyć, bo gdy tego nie zrobisz, następnym razem możesz nie mieć już takiej szansy.
Pamiętaj o tym, wszystko jest akcją i reakcją, ale nie musisz czekać, aż coś się stanie, by zareagować tak, jak chcesz. Możesz swoją reakcją stworzyć, by stało się coś. Możesz zadecydować i właśnie tędy objawić swoją decyzję. Tak oto spędzaj czas w tym, co daje ci wdzięczność, co sprawia, że wszystko w tobie zamienia się w rzekę wdzięczności. Że płyniesz o tym, że nie ma w tym danym momencie nic ważniejszego. Cały moment sobą wypełniasz i jesteś o wdzięczności. Jeśli nie umiesz myśleć sytuacjami, pomyśl o białych kwiatach, a jeśli jesteś praktykiem bądź kinestetykiem, idź do ogrodu botanicznego bądź do lasu i po prostu dotknij białych kwiatów, wypełnij się tym. To nie jest metafora. Tym razem mówię bardzo dosłownie i poważnie. Tak oto biel, jasność i jaśnistość bardzo przypominają wdzięczność. To energia, z której da się zbudować wszystko. Kolor zawierający w sobie wszystkie kolory. Nasiąkaj tym. Pamiętaj o tym, że gdy słońce zalśni na jakimś liściu bądź na kwiecie, tak oto aktywuje coś bardzo ważnego. Gdy tego dotkniesz, otrzymasz to również aktywne. Pracuj z naturą. Twoja intuicja pokaże Ci bardzo dokładnie, czego potrzebujesz. Nie tylko Ci pokaże. Pokażesz sobie sam i odkryjesz, którym zmysłem chcesz po to sięgnąć. Jak chcesz spędzić o tym czas. Tylko to okaże się, że światem można nasiąkać nie tylko jedząc rzeczy, a i nawet nie tylko chodząc do galerii sztuki i wchłaniając swoimi oczami do wewnątrz siebie obrazy i przekazy z dawna. Okaże się, że wszystko mówi, że świat, a właściwie wszechświat komunikuje się z tobą, wysyła znaki. Rozpoznasz to, co mówię ci od zawsze. By komunikować się z Bogiem i z aniołami, wystarczy mówić tylko jednym językiem świata. Najważniejsze, że każdy ten język tworzy sam i zaczyna go używać. Przebudzenie wewnętrznej boskości to najbardziej indywidualna rzecz, bo każdy ma swoją wspaniałość i najlepszość, indywidualność i całkowitość po prostu inną. Oto czas, w którym na naszych oczach wszystko to, co złe, zostanie zdeklasyfikowane, odłączone od życia. Jesteśmy zarówno świadkami, jak i przyczyną największego i najpotężniejszego rytuału boskiego, który kiedykolwiek się wydarzył.
Oto interwencja, która wymagała i nadal wymaga całej świadomości, która jest, i całej otwartości, która być może, dlatego że wymaga to przebudowy wszystkiego, co znamy, we wszystko, o czym marzymy. A tym samym należy porzucić wszelkie nałogi, przyzwyczajenia, a nawet plany ustalone przez wcześniejszego siebie. To, co bieżące, będzie najbardziej ważne. Ta przyszłość wymaga takiego uwolnienia się od przeszłości, by móc zaakceptować to, co przychodzi. Rzeczy nawet i szczęśliwsze, niż umiał sobie wyobrazić twój umysł wcześniej. Tak oto przejaśni się jak po wielkiej burzy i zobaczysz w sobie, w swoim umyśle, w swoim sercu, w swoim życiu, co jest właśnie tym, do czego dążysz. Wyjawi się tobie, a wręcz dosłownie objawi się w twoim życiu, co jest postrzegane przez ciebie na wszelkich poziomach i głębokościach ciebie jako sukces życia. I tak oto nagle okaże się, że od początku za tym podążasz, że od początku do tego rośniesz, kształtujesz się ku temu, że nie ma w tym błędu, niezależnie od tego, czy w trakcie swojego dążenia oceniałeś to jako poprawne, czy wręcz przeciwnie. Tak oto wszystko jest doskonałe i to wcale nie najładniejszy klucz otwiera drzwi, a ten, który pasuje. W tym magicznym czasie świata, uwaga, nie trudno będzie optymizm, ale trzeba sobie pomóc. Jeśli do tej pory było dam, wam dane wyrezać sobie wszelkie trakcje serotoniny, pomóżcie sobie, sięgnijcie po medycynę, sięgnijcie po dźwięki, które są w stanie was z powrotem zestroić ze sobą samym. Pamiętajcie o tym, że w życiu nie ma powrotów, ale są przezwyciężania i każdy etap możemy nadbudować nowym sobą, nadpisać zwycięstwo nad to, co było, zaproponować życiu kolejny etap swoim dobrym pomysłem, rozwiązać i dać kontynuację dokładnie taką, jaką chcemy.
Mamy taką moc. Jowisz, przechodząc do bliźniąt, daje każdemu wewnętrzne objawienie, czego ta dana osoba pragnie i potrzebuje. A więc bezpośrednio, co takiego ma przywołać. To kluczowa informacja. W momencie, kiedy sobie na to pozwolisz, po prostu nastąpi. Pamiętaj, że jako gospodarz swojego życia, to ty decydujesz, co dostanie czas i miejsce. To ty musisz otworzyć swój kalendarz od wewnątrz, tak jak otwiera się dom, gdy się w nim jest, by coś wpuścić, by nastąpili goście, którzy dopiero przybyli, by zmaterializowały się życzenia, o które zawołałeś, by weszły w życie kierunki, które zainspirowałeś. Tak oto następuje magia. Nawet jeżeli wydawało ci się wcześniej, że coś mogło nie zadziałać, dowiesz się, że to zawierasz, masz to i w odpowiednim, najbardziej ważnym momencie po prostu stanie się i nastąpi. Pamiętaj o tym, że nic nigdy nie ginie. Wszystko jest płynne i wynika z siebie wzajemnie. Wszystko jest żywe, pulsuje i tętni. Wszystko, co żyje, jest w ruchu. I tak samo informacja jest w ruchu. Przepływa i dzieje się. I nawet jeżeli wydawało ci się, że informacja o tobie jest schowana, że twoje wspaniałości są sekretem, że tak oto oczy świata cię nie widzą, to oto niespodzianka nowego czasu. Przez następny rok wszyscy cię zobaczą. Twoja wspaniałość zostanie objawiona. Twoje zwycięstwo będzie uczyć innych, jak zwyciężać. Przypomnij sobie, po co jesteś na ziemi, o czym uśmiecha się i lśni światłem i ciepłem każdy atom ciebie. Co takiego jest tym najwspanialszym zwycięstwem boskim, możliwym dzięki temu, że ty jesteś w obecności. I pamiętaj, każdy czas spędzony w tym przemyśleniu bądź wizji to czas święty. To czas, który spędzasz ze swoją boskością. Czas komunikacji z Bogiem, ze źródłem, z tym, co ze źródła w tobie płynie. Czas bezpośredni. Czas, który nie potrzebuje kościoła, ani nawet rytuału. To twój wewnętrzny czas stawania się strumieniem boskiego światła.
Dlatego zawsze, gdy możesz, połącz się z tym. Pamiętaj o tym, by przypominać sobie w każdej sekundzie życia, że to, że tu jesteś, jest ważne. Że tak oto dokonałeś drogi od postaci gwiezdnego pyłu do postaci ciebie, który to rozumiesz, a nawet więcej ciebie, który to czujesz. I najwięcej ciebie, który możesz uczynić. A więc uczyń. Wprowadź w życie najpiękniejszą zmianę. I tak oto niech jest. I niech nastąpi wspaniałość życia, a przede wszystkim miłość. Wszędzie tam, gdzie jesteś i zawsze tam, gdzie jesteś. W energii i w materii. W energii i w materii. W energii i w materii. Abracadabra. W tych magicznych aspektach czasu i życia pamiętaj, że czas i życie to okazja, by lśnić boskością. Powodzenia!